Ogromne gratulacje, znakomity konkurs, znakomite rozpoczęcie sezonu. Natomiast sporo tu było dzisiaj zamieszania, chaosu. Z tego chaosu urodziło się polskie zwycięstwo, ale czy przypomina pan sobie taki z tak dużym trudem rozgrywany konkurs z takim zamieszaniem i chaosem?
Było już wiele konkursów, które były tak długo przeprowadzone i z takim zamieszaniem. Dla nas był przede wszystkim chaos informacyjny po pierwszej serii, gdyż nie wiedzieliśmy, czy jest seria anulowana, przerwana, będzie powtórzona, czy już się zakończyła i to była taka dezinformacja. Natomiast mieliśmy trochę szczęścia, ale przede wszystkim chłopcy dobrze skakali i ci, którzy do tych dobrych skoków dołożyli ten element szczęścia, wykorzystali i stąd się zrobiło piękne zwycięstwo Krzyśka i czterech zawodników w dziesiątce i to jest, myślę, jak na rozpoczęcie sezonu idealne.
Czy ten skok Krzysztofa Bieguna był jego najlepszym tu w Klingenthal? Czy może lepszy był jednak ten z wczorajszej drużynówki?
Ja myślę, że nie ma w 100% dwóch idealnych, identycznych skoków. Trzeba pamiętać, że skoki są zawsze obarczone pewną ilością niedokładności, błędów, natomiast Krzysiek skacze cały czas bardzo powtarzalnie na bardzo podobnym poziomie i tutaj nie rozróżniałbym tych skoków, że jeden był lepszy od drugiego, po prostu oba były bardzo dobre.
Czy Kamil Stoch miał w tych warunkach możliwość czegokolwiek, zdziałania czegokolwiek, czy po prostu z góry był skazany, że tak powiem, na słaby skok?
Czy było coś, no można było się pokusić metr dwa dalej, ale czy to coś dawało? Myślę, że to nie dawało. Ta końcówka nie miała szans na to, żeby włączyć się do rywalizacji o czołowe lokaty. Takie są skoki. Mamy tutaj trochę powtórzenie rozpoczęcia sezonu z roku 2006, kiedy też ostatnia dziesiątka miała takie nieco gorsze warunki i nie zakwalifikowała się praktycznie w ogóle do drugiej serii. Natomiast tak jak powiedziałem, najważniejsze są dla nas skoki, czyli to, jak zawodnicy skaczą w takich warunkach loteryjnych. Jak ktoś nie ma szczęścia, nie ma odległości.
Co może pan powiedzieć o konkurencji po tym weekendzie? Czy ktoś pana zaskoczył in plus, in minus?
Ja myślę, że to, co jest, to jest to, cośmy się spodziewali. Zawsze dla nas niewiadomą pewną była dyspozycja Norwegów i Austriaków, z którymi nie widzieliśmy się przez ostatnie tygodnie, praktycznie od końca Grand Prix. I tutaj myślę, że więcej by się człowiek spodziewał po skokach Austriaków, po skokach Norwegów. Natomiast te pojedyncze skoki, szczególnie w ekipie austriackiej, pokazują, że będą się nadal liczyć w czołówce Pucharu Świata. Tu mówię o Schlierenzauerze, Morgensternie, nie wiadomo jak z Koflerem po tym dzisiejszym upadku.
Jakie macie plan na najbliższe dni? Czy wiadomo już, kto pojedzie do Kuusamo?
Było w miarę wiadomo, dzisiaj się sytuacja trochę zmieniła i jeszcze musimy to wszystko przedyskutować i myślę, że skład do Kuusamo taki pełny poznamy we wtorek, bo wiąże się to z pewnym takim wyzwaniem logistycznym. Jeszcze musimy zobaczyć, na ile jesteśmy elastyczni w pewnych zmianach.
Z
Z tego, co słyszałem, była taka ewentualność, żeby do Kuusamo nie poleciał Krzysztof Biegun, no ale chyba to jest właśnie to, co musicie przegadać teraz, co?
Musimy to przegadać, taki był plan, po prostu, że Krzyśkowi odpuścimy skocznię w Kuusamo, która jest też kapryśna i taka ciężka, natomiast no, dzisiaj sytuacja jest trochę inna, jest liderem Pucharu Świata i moim zdaniem powinien jechać do Kuusamo, natomiast myślę, że musimy to sobie na spokojnie jeszcze wszystko przedyskutować.
Dziękuję bardzo.
Proszę.